W piętnastej kolejce Ekstraklasy Futsalu beniaminek rozgrywek A Z S U G podejmował najbardziej utytułowaną drużynę w kraju Clearex Chorzów. Wynik otworzył już w pierwszej minucie kapitan gospodarzy Wojciech Pawicki. Goście wyrównali, ale dwa trafienia Dominika Depty dały gdańszczanom prowadzenie trzy do jednego przed przerwą. W drugiej połowie Clearex dążył do wyrównania. Najpierw kontaktowego gola zdobył Miozga, a wycofanie bramkarza poskutkowało bramką na trzy do trzech. Drużyna z Chorzowa chciała sięgnąć po pełną pulę i to się zemściło, ponieważ drop gol Jacka Burglina do pustej bramki ustalił wynik meczu na cztery do trzech dla A Z S. Akademicy zrewanżowali się tym samym za porażkę poniesioną w pierwszej rundzie zmagań.
Tamten mecz y, naprawdę graliśmy dobrze, pierwszą połowę prowadziliśmy trzy dwa, później coś się zacięło, straciliśmy głupie bramki, dlatego przegraliśmy. Dzisiaj graliśmy konsekwentnie, y, strzeliliśmy to, co mieliśmy, choć mieliśmy jeszcze takie sytuacje stuprocentowe, ja też i koledzy, nie udało się, nie wykorzystaliśmy, ale szczęście sprzyjało dzisiaj nam lepszym i dlatego wygraliśmy. Oni mają aspiracje na medale w tym sezonie. My walczymy o utrzymanie. Trzy punkty, cieszymy się, ciężka praca przynosi efekty i gramy dalej.
Ważną rolę w odniesieniu zwycięstwa miał wypożyczony z Red Devils Chojnice Jacek Burglin. Takiego zawodnika brakowało wcześniej w ekipie gdańszczan.
Jacek to doświadczony bramkarz, ma parę lat gry w Ekstraklasie za sobą. Cieszymy się, że do nas przyszedł, chciał nam pomóc.
Bramkarz na pewno w futsalu musi, musi żyć, w każdej sekundzie być skoncentrowany, bo tam sytuacji bramkowych jest multum. Ja przyszedłem tutaj po to, żeby chłopaków podbudować, pomagam, krzyczę się ile mogę z tyłu i myślę, że, że idzie to w dobrym kierunku.
Bramkarz nie został sprowadzony do Gdańska, żeby strzelać gole, ale to właśnie do niego należało decydujące trafienie.
A najważniejsze bramki dopiero przed nami, mecz z Gwiazdą, z, z A Z S-em, z, i to będą najważniejsze mecze dla nas, tam będą najważniejsze bramki.
Zwycięstwo z Clearexem nie zmienia niczego w sytuacji akademików, ale jest bardzo cenne pod względem mentalnym.
Zdobyte trzy punkty ważne są tylko i pod względem psychologicznym dla nas. Cieszy efekt końcowy tak naprawdę, że wygraliśmy. Nieważne jak, ważne, że wrócił tutaj do tego zespołu charakter, chłopacy uwierzyli w siebie i teraz naprawdę jesteśmy w stanie wygrać z każdym, co pokazaliśmy w dzisiejszym meczu.
Kolejne ligowe spotkanie drużyna A Z S-u U G rozegra drugiego lutego na wyjeździe. Jej przeciwnikiem będzie sąsiadująca w tabeli Gwiazda Ruda Śląska.